W Łukowie jest wystarczająco duża liczba e, ławek w miejscu publicznym.
Znaczy w parku tutaj, a tam w centrum to na innych to tak raczej tak sobie, no tam mało ktoś tam siedzi raczej, raczej w parkach.
Mhm. A czy to dobre miasto do, do takiego odpoczynku dla starszych osób?
Znaczy ja uważam, że jak ktoś chce odpocząć, to sobie da, e, znajdzie miejsce, na pewno.
Mhm.
Moim zdaniem to są, bo mamy bulwary, mamy tutaj park, z tamtej strony jest jeszcze park następny. Także moim zdaniem są. A czy na osiedlach? Wie pan, y, jeśli są spółdzielcze osiedla, no to są ławeczki. Może nie w dużym, nie w znacznym stopniu, ale Urząd Miasta, jeśli chce zadbać, powinien. Ja mieszkam akurat na osiedlu ym, prywatnym, więc jakby tam to w ogóle jest inaczej, tam nie ma nic.
W miejscach publicznych typu parki to są ławeczki, ale gdzieś tak, jak się gdzieś długo chodzi po mieście, to trudno jest spotkać ławeczkę dla osoby starszej, która by chciała odpocząć.
Publiczny. Mhm. A jeżeli chodzi o osiedla miejskie, jak to jest z ławkami? Duże zagęszczenie jest tych ławek?
Na osiedlach to bywają ławki tylko pod blokami.
Jesteśmy mieszkańcami tutaj. Niepotrzebne nam ławeczki są, bo my sobie pójdziemy na spacer i wracamy do domu czy na działeczkę, także nie wypowiem się.
Czyli też takie spędzanie czas- czasu też w ruchu, nie tylko statycznie, ale też dynamicznie.
No w ruchu też, tak.
Y, dobra.
Tak.
Y, czyli pogoda też sprzyja chyba spacerom takim.
O, teraz jak najbardziej, oczywiście.
Nie.
Mhm. Y, a gdzie powinno być y, więcej w takim razie tych ławek?
Nawet na ciągach długich ulicy powinny być co jakiś czas ławka dla starszych ludzi.